Przed chwilą zakończyła się Wigilia, uroczysta Wigilia Paschalna i Rezurekcja. Wczoraj spotkaliśmy się w tym samym miejscu. Było wówczas tu ciało Jezusa Chrystusa martwe. Dzisiaj jest inne ciało, uwielbione, Chrystusa zmartwychwstałego. Tego Chrystusa, który prawą swoją ręką pokazuje, jaka jest nasza droga. Naszą drogą jest droga, która prowadzi do nieba. I nie ma innej możliwości jak podążania tą drogą, jak tylko wówczas, kiedy będziemy naśladować Jezusa Chrystusa. Niestety trzeba nam w naszym życiu przejść przez czas męki, czas doświadczenia, żeby ostatecznie cieszyć się porankiem zmartwychwstania. Pierwszym darem Chrystusa zmartwychwstałego, jaki przekazał swoim uczniom, to był dar pokoju. Dzisiaj przychodzi do nas również z tym darem. Jest on niezwykle ważny w okolicznościach, w jakich się znaleźliśmy. Gdy w sercach naszych jest tyle obaw, tyle lęku, gdy w sercach naszych jest często brak nadziei, potrzeba jest, aby ktoś wlał w te serca pokój. Zmartwychwstały Chrystus nam to przynosi. I tego przede wszystkim w tym roku dwa tysiące dwudziestym, gdy dane nam jest przeżywać trudne doświadczenie epidemii, chciałbym życzyć. Niech pokój zagości w naszych sercach, a na pewno i to doświadczenie będziemy przeżywać zupełnie inaczej. Chciałoby się oczywiście z pełną radością wykrzyknąć: Chrystus zmartwychwstał, alleluja. Może nie potrafimy tego dzisiaj uczynić tego tak wyraziście. Może nasza radość jest nieco przytłumiona, ale ona jest, bo nic nie jest w stanie przekreślić prawdy, która dokonała się tej nocy. Chrystus rzeczywiście zmartwychwstał i Chrystus jest z nami. Pozwólmy teraz tylko, ażeby zagościł jako zmartwychwstały w naszych sercach, a wraz z Nim, żeby zagościł pokój, żeby zagościła pogoda ducha i żeby zagościła umiejętność zgody na wolę Najświętszego Boga. Życzę pogodnego i Bożego przeżycia tych świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Niech one zaowocują w nas tym, że staniemy się jeszcze lepszymi ludźmi i jeszcze lepszymi uczniami Jezusa Chrystusa. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.